Witam Was serdecznie, MAX PAYNE PL przedstawia MotoGP 21. To jest mój kolejny odcinek z mojego menadżera. Tym razem postanowiłem, że w tym odcinku z Grand Prix Ameryki pokażę jednak tego menadżera, bo naprawdę bardzo mi tutaj interesuje ta kamera, jaką mamy z lotu helikoptera, bo naprawdę jeśli chodzi o Amerykę, będę chciał zobaczyć, jak to wygląda z góry, jak zostały tutaj oddane te budynki, ta cała trasa, te wzniesienia, te zakręty. Będzie to naprawdę tutaj ciekawie zrobione i będę mógł tutaj zobaczyć więcej szczegółów jednak z tej amerykańskiej trasy. No to jeśli chodzi o tutaj wzmocnienia, postanowiłem, że jednak tutaj i na silnik, i na ramę sobie tutaj zainwestujemy. Dzięki temu ten motocykl będzie troszkę mocniejszy. Jak widać tutaj Akagi naprawdę wywiązuje się ze swoich wyników i w Katarze, i w Argentynie 15. miejsce. Tutaj mogę powiedzieć, że Kazami troszkę mnie zawiódł, bo na 21. pozycję w Argentynie pojechał. Ameryka jest to tor, mogę powiedzieć, że bardzo technicznym torem, więc tutaj naprawdę będzie to bardzo ciekawe. Co do moich czasów, no to tutaj notowałem 2.7, 2.6 i 2.5. Dlatego 2.7 i 2.6, bo bardzo tutaj zwróciłem uwagę na to, żeby jednak ten motocykl tutaj w tych testach miał jak najwięcej punktów, bo ja tutaj muszę troszkę mieć tych punktów, żeby mieć rozwój jednak tego Ducati. Zatem zaczynamy. Amerykańska trasa. No ja wolę jednak ten kalendarz, to nawet dobrze wybrałem tą Argentynę razem z Ameryką, bo Ameryka jednak w tym roku będzie, może nawet podwójna runda, kto wie. Bo jeżeli chodzi o króla tej trasy, no to Marc Marquez i też jestem tutaj ciekaw, jak tutaj też twórcy zrobili, czy faktycznie Marc Marquez na tej trasie będzie jeździł naprawdę bardzo dobrze, bo on miał jakąś taką serię, ilość tam zwycięstw, co roku wygrywał w tej trasie, chyba raz mu się tylko przydarzył upadek, a tak to naprawdę są tacy zawodnicy, że potrafią z roku na rok na tej samej trasie wygrywać, jest to ich tak zwana domowa runda. Także tutaj przechodzimy do tego wyścigu, będzie taki wyścig, można powiedzieć, bardziej od strony komentatora, jak widzicie 31 temperatura asfaltu, 22 powietrza i prędkość wiatru 19 km na godzinę. Jak widać powiewające też flagi tam z oddali Marka Marqueza.
We're moving now to the Moto3 class grid, where engineers and technicians are ironing out the last few details before the race starts.
No to tutaj sprawdzamy, widzę, że jest wywiadzik już z moim zawodnikiem Akagim. Czy on jest tutaj przygotowany do tego wyścigu? Myślę, że na pewno tak. Może coś pokażę w tej rundzie. Jak widać, tutaj inwestowałem w ramę i silnik. Myślę, że po 3 tygodniach, może 4, powinny tutaj już być lepsze rezultaty. No, jak widać, tutaj zaciera ręce Kazami, ale też nie powiem, 17. pozycja to też nie jest źle podczas robienia kwalifikacji. Zatem zaczynamy tutaj wyścig. Pedro Acosta wygrał, Antonelli, Brad Binder, Foggia, Rodrigo, Fenati, Artigas, Magpi, Kazami, Akagi koło siebie jadą. No to będzie tutaj takie wspólna jazda. Zobaczę, jak tutaj będzie to wszystko się fajnie komponowało, ale z lotu ptaka, tak jak mówię, te zakręty prawe, lewe, będzie to naprawdę, jeżeli chodzi pod względem tekstury, także otoczenia takiego krajobrazu, też ładnie to wyglądało. No to te zakręty, mogę powiedzieć, są techniczne. Tutaj trzeba naprawdę dobrze wjechać w zakręt. Choćby jeden zakręt będzie za szeroki i bardzo tutaj się dużo traci czasu, ale co do zawodników, no to myślę, że tutaj powinni w tej 15 jednak się tutaj mieścić. Ale to fajnie wygląda, jak ma się ten swój zespół, prowadzi się swój zespół. No dobra, pora zobaczyć od perspektywy innej kamery. Zaczynamy zatem. Pedro Acosta ładnie tutaj wyjechał, Akagi. Kamerę muszę zrobić taką, że tak powiem, telewizyjną. Muszę sobie tutaj to przełączyć, nawet myszką będę mógł tutaj zmienić. Dokładnie. Z perspektywy helikoptera będzie to zupełnie inaczej wyglądało. Chciałem zobaczyć tutaj, jak ta trasa tutaj wygląda podczas tych zakrętów. No, jak widać, Akagi troszkę odpadł. 19. pozycja, 20. Tutaj widać, że walczy po tych zakrętach z duetem, ale koło siebie jadą. Tutaj jest techniczna trasa, troszkę stracił, ale dobrze, że upadków tutaj nie robią, naprawdę. Zobaczę sobie teraz z kamery telewizyjnej.
No tutaj walka jest. Ja tutaj bardziej na Akagiego tutaj stawiam. Jak na razie 18. pozycja. Antonelli prowadzi, Acosta, jak widać, Masia, Garcia, Foggia, Binder, Alcoba, Rodrigo, Artigas, Fenati, Oncu, Minio. Tego akurat nie znam, tego Alberto. Magpi i Toba. No, przesuwa się na pozycję 17. Myślę, żeby tutaj powinien powalczyć zdecydowanie. Już tutaj Yamanake wyprzedził. I kogo tutaj ma przed sobą? Dobra, pora zobaczyć tą z helikopteru. Tym razem zobaczę sobie tego zawodnika, jakim jest Kazami. Muszę sobie go tutaj teraz przestawić. O, Kazami, dobra. Kazami jest na 21 pozycji. No, trochę słabo. Będzie tutaj na minusie. Musi jednak tutaj troszkę powalczyć. Jednak pierwsza piętnastka, jak widać, tutaj jest na live timing. 4 okrążenia, to już jest drugie okrążenie tych zawodników. Jednak ta kamera helikopterowa, no jak widać, i tutaj troszkę błąd, jak widać, propos moich tutaj debiutantów, bo jednak jak jest ta prosta, to powinni oni trochę się pod ten tunel aerodynamiczny jednak tutaj za kimś jechać. A tutaj widzę, że już wyprzedził Sasaki Kazamiego, tak, tutaj w tych zakrętach. Tutaj go właśnie wyprzedził, tutaj troszkę zawęża te łuki, ale jedzie cały czas za nim, nie traci tej długości dystansu. Myślę, że powinien tutaj powalczyć, bo jednak 22 pozycja to nie zachwyca. Troszkę zawodzi ten zawodnik. Teraz powiem, teraz tutaj powinien tutaj podjechać. Jeszcze poczekam na tą długą prostą. O, właśnie tutaj dobrze podjeżdża na tym hamowaniu i teraz będzie ta długa prosta i powinien tutaj się chwycić pod ten tunel aerodynamiczny Kazami. Jak widać, jedzie, jedzie za nim, ale wszystko zależy, jak są te punkty hamowania. No, widzę, że te jednak KTM-y są mocniejsze, bo zdecydowanie ta długość dystansu zamiast się przybliżać, troszkę się oddalił. Dlatego ten Sasaki od niego będzie lepszy. Dobra, tutaj o i proszę, Akagi. No, Akagi tutaj myślę, że powalczy o tą lepszą pozycję, bo trochę na początku stracił, teraz zyskał. A jednak ma jeszcze tutaj szansę powalczyć.
Jest ten Guevero. Dobra, pora sobie zobaczyć też trochę inny. O, dokładnie taką inną trochę kamerę, żeby nie było tak samo. Kamera z kokpitu. Jest, 16. Jest tutaj 16 na dohamowaniu od przodu. Trochę mu uciekł, ale jak będę widział, że walczy ten zawodnik, to moim zdaniem ma większy potencjał niż Kazami, ten Akagi. Ma trochę większy potencjał, jednak widzę po tych wyprzedzeniach. Oj, tutaj pięknie, te łuki ładnie tutaj pojechał. No, tutaj będę chciał zobaczyć na prostej, czy się podchwyci pod ten tunel aerodynamiczny. To będzie mnie bardzo ciekawiło. Tutaj ładnie. Tak, blisko, blisko, ktoś jest za nim. No i żeby się tutaj schował. Oj, czy tutaj... Chyba coś mi się wydaje, że delikatnie, delikatnie się jakby zbliżał. Ale wszystko zależy, jakie będzie miał hamowanie. No widzę, że tutaj w zakrętach tak jakby będzie ciężko, żeby tu powalczył o 15. pozycję. No bo ten tor jest bardzo wymagający jednak dla takich debiutantów, którzy jeszcze tutaj nie jeździli. No ale jednak w tym menadżerze, jak tutaj zauważyłem, nie ma czegoś takiego, że nie mamy takiego Pedro Acosty w swoim zespole, prawda? Na początku już kariery. Tutaj jednak gra wymaga od gracza, żeby jednak tutaj doskonalił swoich tutaj zawodników, rozwijał ich umiejętności, podpatrywał, jak tutaj jeżdżą. No, mogę powiedzieć, opcja jest, bo jest w tej grze. Ktoś po prostu to może wykorzystywać podczas jazdy, a ktoś po prostu może to pomijać i tylko sprawdzać wyniki. Jak widać, Ostatnie, ostatnie okrążenie. No zobaczymy. Jeszcze tylko zobaczymy mojego drugiego zawodnika, Kazamiego, 22 pozycja. No bardzo, bardzo słabo. Jednak bardziej mnie interesuje Akagi, jak on tutaj będzie jeździł. No bo chyba się tutaj oddala jednak ten Guevara. A za swoimi plecami też ma Magpi, utalentowany zawodnik przecież w Moto3. To naprawdę sporo lat ma ten Magpi, jak na takiego zawodnika jeżdżącego w tej kategorii Moto3. Pedro Acosta, no i ciekawi mnie teraz, kto wygra. Acosta, Antonelli, Antonelli, Garcia. To jest ostatnie przecież okrążenie. Pedro Acosta, Antonelli, Garcia, bardzo blisko koło siebie są. Akagi tutaj na 16 pozycji, ale tutaj widzę, że chyba będzie walka. Chyba będzie walka. Oby tutaj jednak się nie dał. Jednak żeby się nie dał. Tutaj za szeroko Magpi chyba pojechał. Chyba go wypluje. Tak, Yamanaka chyba tutaj nawet wykorzystał ten błąd Magpiego. Akagi tutaj jednak zostanie na tej pozycji. Jeszcze zobaczę Kazamiego. 21 jednak. Powalczył, powalczył, bo był 22, 21, a tutaj jeszcze do końca walka. Chyba Pedro Acosta to wygra. Tak, tutaj ma aż 200 tysięcznych przewagi. No, jeżeli chodzi o...
Parc Fermé starting to fill up with the stars of this race.
No nie powiem.
So let's take a look at the graphic of the official results from this Moto3 event.
Tutaj Pedro Acosta wygrał, Antonelli, Garcia. Darry Binder, najlepszy czas 2:18. No jeżeli chodzi o Akagiego, no to tak średnio pojechał, nie wywiązał się z tych teamowych moich, czyli 15 pozycja, jednak tutaj jeszcze troszkę stracił, ale widać było, że na początku trochę stracił, później zyskał tych pozycji, jednak trochę widać, że walkę ma. Kazami, no moim zdaniem trochę mnie rozczarował, jeżeli chodzi o 21 pozycję. Myślałem, że jeszcze, bo razem ze sobą, można powiedzieć, walczyli, startowali koło siebie praktycznie w kwalifikacjach.
A tutaj trochę odpadł. No, zobaczymy dalej, co będzie. Na jakich oni tutaj są pozycjach. Pedro Acosta 70 punktów. Ma naprawdę sporą tutaj przewagę. A gdzie oni tutaj są? Jest Akagi. No, dwie pozycje w dół. Kazami, jedną pozycję w dół, 21. No jednak tutaj rozczarował troszkę. Tu 13 pozycja. Dwa punkciki. Skromne dwa punkty.
Hello from Austin. We're here in Texas, and in just a few minutes we'll be bringing you the MotoGP race.
No ja myślę, żeby już na tym odcinku tutaj zakończyć, bo nie wiem, czy w ogóle pokazywać te Junior Team.
The weather forecasts are very reassuring. We'll have sunny weather for the entire duration of the race.
Taki bardziej to będzie takie oglądanie tego wyścigu niż same jeżdżenie, ale będę może pokazywał ten Junior Team na takich lepszych trasach. Tu akurat chciałem w Ameryce pokazać ten Junior Team. Myślę, że następny odcinek z Junior Team puszczę dopiero po kilku odcinkach z mojej kariery. Może to będzie w środku sezonu, ale na pewno na końcu w Walencji na pewno też Junior Team też tutaj pokażę. Także troszkę mnie rozczarowali, jeżeli chodzi o wyniki, które tutaj sobą prezentowali Akagi Kazami. Jak było widać, na kwalifikacjach jechali praktycznie koło siebie, a później po prostu tracili trochę dystans. Ale widać było, że Akagi jednak jest to taki zawodnik, który walczy, bo widać było na tych zakrętach, że nie dawał się, żeby Magpi go tam chciał próbować wyprzedzić. Czy to było Kazamiego właśnie. Chciał tutaj Magpi wyprzedzić, nie dał mu się. No, zobaczymy, co będzie dalej. No, jak na razie troszkę mnie rozczarowali. Także jak się podobało, łapa w górę, udzielcie jakiegoś komentarzu na temat mojego zespołu.